Dzień dobry, witajcie serdecznie z tej strony Shrimp Time. A my dzisiaj mamy, moi drodzy, filmik z unboxingu, jak widzicie, tak, z unboxingu krewetek i nie ma to jak zacząć unboxing, otwierając krewetki do góry nogami. Mamy dzisiaj dwóch nietypowo polskich hodowców, więc dość ciekawa rzecz, możecie zobaczyć, co w naszych polskich akwariach piszczy. Myślę, że jest dużo lepiej niż było kiedyś. I pierwsze krewetki od Tomka K. Myślę, że dużo osób Tomka zna. Niestety mamy RODO, nie możemy wymieniać imion i nazwisk. Jak widzicie, paczuszka zapakowana w papier, yy, worki zapakowane yy, w papier i tutaj będą klasyki, więc możecie obstawiać, co to za klasyki były kupione. Bardzo fajne jeszcze worki yy, izolacyjne, w to wszystko, Jezus, jak tu Tomek to wszystko popakował i oczywiście podwójny worek akwarystyczny. Słuchajcie, dzięki temu, że na całe szczęście hodowla mi rośnie, mam coraz więcej założonych zbiorników i powoli normalizuje mi się sytuacja z czasem, mogę coraz więcej krewetek zamawiać. I część tych krewetek to jest pewien powrót do klasyki, do krewetek, których nie posiadałem, ponieważ pozbywałem się stad z uwagi na mały stan zbiorników, czy powiedzmy na zbyt małą ilość zbiorników. Natomiast w chwili obecnej dzięki uprzejmości Tomka miałem możliwość uzupełnić swoje braki. Oczywiście do prezentacji krewetek użyjemy naszego ulubionego patentu, czyli sławetny zbiornik przygotowany na Dutch Shrimp Contest. I moi drodzy, pierwszy zakup. Pierwszy zakup krewetki Super Crystal Red w wersji Santa. Co to znaczy, że te krewetki są w wersji Santa? Oznacza to, że krewetka ma y, całe czerwone ciało. Mamy pigmentację na całym ciele i charakterystyczną kreskę, charakterystyczną y, linię na końcu głowy y, krewetki, która przypomina niejako czapeczkę Mikołaja. Generalnie Tomek chyba miał problemy z liczeniem, bo, bo więcej jest tych krewetek niż było. Zamawiałem bodajże dziesięć, a wydaje mi się, że przyszło jedenaście albo dwanaście. Druga krewetka. Klasyk nad klasykami. Tu jestem mile zaskoczony. Krewetki Black King Kong. I to krewetki Black King Kong całkiem przyjemnej jakości. Pigmentacja jednolita, nogi powybarwiane, w niektórych miejscach nawet za, za, nawet za kolano, więc krewetka bardzo fajna, bardzo przyjemna do pracy hodowlanej. No to są zaczątki moich stad. Ja myślę, że trochę będę pracował nad tymi krewetkami, żeby dojść sobie do fajnej jakości, ale wydaje mi się, że dobry, dobry początek na stada, więc Kolejna fajna krewetka wskakuje od Tomka. Dalej lecimy pandy. Mamy tutaj pandy, czyli totalny klasyk, powrót do korzeni akwarystyki. I co ciekawe, co ciekawe w tych pandach, zobaczymy, na ile wpłyną na to warunki wody i jak to będzie się dalej rozwijać. Większość tych pand nie wykazuje za bardzo niebieskiego pigmentu. Ta biel jest dość biała i jest to dla mnie taka przyjemna rzecz, ponieważ ja bardzo długo pand nie kupowałem, ponieważ dużo było pand takich namiksowanych, w której wychodziła ta wariancja shadow, czy inaczej mówiąc, pojawiał się niebieski pigment, a te pandy nie do końca mnie kręcą. Zobaczymy, na ile tu będzie z powtarzalnością. O, na pierwszym planie chyba przeleciała jedna panda, u której trochę tego niebieskiego pigmentu zauważyłem. No i moi drodzy, druga paczuszka przychodzi. Paczuszka od Marcina P. Od Marcina P., który ostatnio wyzłośliwiał się na temat mojego Lubao, co jest dla mnie dość śmieszną rzeczą. Natomiast ja uważam, że każdy ma swoje zdanie, każdy powinien prowadzić hodowlę po swojemu i podchodzę do tego, że trzeba szanować zdanie innych. To, że ja coś u-, używam, to nie oznacza, że ktoś inny musi używać. Fajnie też mocno zapakowana paczka. Co ciekawe, to wiązanie worków, Marcin, ono jest trochę takie luźne. Nie wiem, czy ty masz taki zwyczaj, doświadczenie. Ja, ja zazwyczaj jak wysyłam krewetki, staram się, żeby były one mocno powiązane, żeby były takie wręcz nabite. Oczywiście gąbeczka, więc podobnie jak u Tomka, na plusie pakowanie w środku heatpack przy tych temperaturach, rzecz oczywista, nie jest wymagane. I tu znów możecie zapauzować i w komentarzach obstawiać, co ciekawego tuż, toż to Shrimp Time zamówił. I muszę powiedzieć, że po całkiem przyjemnej, fajnej cenie. Tu będą dwa rodzaje krewetek, trochę droższych od tych tomkowych. Natomiast krewetki są o tyle interesujące i ciekawe, że jedne są takie, które kiedyś miałem i popsułem. A kuku, właśnie, właśnie te nasze krewetki Black Devile. Miałem te krewetki i zawaliłem. Nie utrzymały mi się i ostatnie sztuki poszły do jakiegoś y, miksowego zbiornika, więc zrobię kolejne podejście do Black Devili. Zobaczymy, co nam z tego podejścia wyjdzie, w szczególności, że ja na tych krewetkach mam ileś planów hodowlanych. Na początku muszę je utrzymać, rozmnożyć, a następnie będziemy kombinować. Będziemy tutaj z nimi czarować, bo one, one są zaplanowane na pewne krzyżowanie, pewne miksy przez najbliższe dwa lata. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie.
Kiedyś tych miksów nie robiłem, natomiast teraz pojawia mi się możliwość z większą ilością zbiorników, więc znów będę mógł się pobawić hybrydami i pobawić w tworzenie nowych wzorów krewetek, czy dochodzenie do pewnych wzorów od zera, więc bardzo fajnie. Jak widzicie, krewetki przyjemnej, ładnej jakości. Nogi oczywiście, klasyk nogi do pracy. No nie, ja mam, ja jestem wyczulony na punkcie nóg u krewetek. To, to jest jakaś moja choroba, czy brzydko mówiąc nawet zboczenie. Ja zawsze dążę do tego, żeby te nogi były możliwie mocno wybarwione, więc tutaj na pewno taka praca hodowlana mnie czeka. Marcin też się pomylił z liczeniem, za co mu serdecznie dziękuję, bo to zawsze przyjemnie, jak ktoś jakiś błąd matematyczny popełni przy wysyłaniu krewetek. Mi się też to dość często zdarza i zawsze więcej materiału do pracy. No i zobaczymy, jak pójdzie z tymi krewetkami. Będę wam update'y wrzucał z tego, gdzie co trafiło, bo nie ukrywam, że to jest krewetka, która mnie kiedyś pokonała. No i moi drodzy, druga krewetka, troszkę gorzej nagrana jakoś i tu też bardzo ustalony plan hodowlany, czyli Purple Metaliki. Purple Metaliki z dość różnorodnym wzorem, taka baza do pracy hodowlanej. Będę w pewnym momencie chciał dojść do tej krewetki, którą widzicie, widzieliście na przejściu, ale też mam pewne miksy w głowie związane z tymi krewetkami, więc tu też dużo ciekawej pracy. No i zobaczymy, na ile zbiorników i zdrowia starczy. Dużo osób mówi, że jest to trudna krewetka. Ja też to stado potrzebuję do miksu z moimi krewetkami. I to tyle. Dzięki. Keep on shrimping.